Niezwykły jest kontekst, w jakim apostołowie proszą Jezusa: przymnóż nam wiary. Bo to, co umyka nam w dzisiejszej Ewangelii, to fakt, że jest to odpowiedź na wielkie wezwanie Jezusa. Macie przebaczać siedemdziesiąt siedem razy. Macie przebaczać zawsze. Jezus bardzo boleśnie konfrontuje ich wiarę. Ale z drugiej strony pokazuje też, jak wielki jest potencjał wiary. Jak wielkich rzeczy może dokonywać człowiek wierzący. Drugim aspektem, który pojawia się w dzisiejszej Ewangelii, jest powiązanie przez Jezusa służby z wiarą i przebaczeniem. Jak mamy to rozumieć? O co tutaj właściwie chodzi? Ano Jezus chce nam bardzo jasno i jednoznacznie pokazać. Tak jak dla sługi rzeczą absolutnie normalną jest, żeby służyć. Tak samo dla ucznia Chrystusa, dla chrześcijan normalną rzeczą jest, by przebaczać. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy tylko to, co do nas należało.